Siemanko, witam was serdecznie, ja jestem Iras. W tym filmie, e, kurwa, miałem już z siebie nie robić głupka. No, widocznie e, jest mi to pisane. W tym filmie pokażę wam, e, jak przegrywam milion cebulionów. Dostałem też pewien challenge od e, Rapanujo, który jeżeli wygram milion, to go zrobię. Jeżeli nie, to też go wykonam. Rapanujo połączył ten challenge razem z Hot szesnaście Challenge, coś na podobnych zasadach, z tego co zrozumiałem. Także linki do, link, jeżeli ktoś oczywiście ma ochotę wesprzeć polską, polskich medyków, no to link do wpłacania w opisie. Okej, słuchajcie. No, jak już mówiłem, chcę przegrać milion. I pewnie wyjdzie mi to bez problemu. Zagram sobie, zagram sobie w pewną grę, która się nazywa Cebulionerzy. I co? Są tam pytania proste i nieproste. Trochę to ściszę. Pytania tutaj są przeróżne. Ja będę grał na smartfonie. I co? I będziecie mieć tutaj też po prostu, o, gdzieś tutaj wam to wrzucę i będziecie sobie oglądać, a ja będę próbował na te pytania odpowiadać. Także co? Klikam, graj. Pytania są takie dla gimbów, także no niekoniecznie muszę znać e, odpowiedzi. Nie, no są, pytania są niektóre takie, no, pasowałoby być takim młodzieniaszkiem, a ja już, ja już nim nie jestem, tak, ale będę próbował rozkminiać. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Zrobimy trzy próby. Dobra, lecimy. Jaki jest obowiązkowy dodatek do zupy, bez którego nie najesz się? No chleb. <laughs> Proste. <laughs> To było proste. <laughs> Ja też yy, jadam chlebek do zupy. W którym roku uchwalono Konstytucję trzeciego maja? Yy, momencio, momencio. No to by było wstyd, jakbym nie znał odpowiedź na to pytanie. Eee, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden, tysiąc... Eee, poczekajcie. Nie jestem pewien, serio.
<laughs> Z jakim sportem kojarzona jest Justyna Kowalczyk? Słuchajcie, Justyna Kowalczyk, dom rodzinny yy, miała oddalony jakieś kilkanaście kilometrów od domu, w którym ja mieszkałem yy, kilka lat, także doskonale yy, wiem, gdzie mieszkałem, nieraz ją spotykałem, jak sobie śmigała. Justyna Kowalczyk jest kojarzona yy, z biegami narciarskimi. Lecimy dalej. No na razie idzie gładko, chociaż nie tak do końca. Jak pije matematyk? Na mnożnik, na pożegnanie, na dzień dobry, na potęgę. Na potęgę. <laughs> A jak? To było dobre, to było dobre. Aż się uśmiałem. Ho, ho, hu, hu. Dobra. Sąsiad wrócił z nocki. Co robisz? Wiercę dziury w każdej ścianie, a jak? Idziesz do niego na flaszkę, bawisz się z Piotrem, starasz się być cicho. No wiercę dziury w każdej ścianie. Yy, I tak, Zygmunt Chajzer znany jest z reklamy. Zygmunt Chajzer, Wizir. Takie pytania mogę, na takie pytania mogę odpowiadać. Ale ja mam przegrać ten milion, nie? Nie no, myślę, że przegram, nie? Mamy jeszcze trzy koła ratunkowe. Yy, jedno koło to jest, yy, to są te nożyczki, to ucina jedną odpowiedź, tylko jedną, niestety, nie ma tu pół na pół. Yy, ta czapeczka to, to jest, powiedzmy, telefon do Janusza. No i publiczność. Jak w poranku Kojota nazywa się szef wszystkich szefów? Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. A jak? Hmm. Odpowiadajcie razem ze mną. Dajcie mi znać, gdzie polegliście. Nieważne, że odpadniecie na którymś tam pytaniu, kontynuujcie. Zobaczymy, czy tylko ja jestem taki głupi. Skąd pochodzi słynna bajka Sąsiedzi? Sąsiedzi? Wydaje mi się, że pochodzi z Czech. Ale pewności nie mam. Ojeju. Ankieta wygląda tak, ale to wam już e, <laughs> pokazuję, nie? Gruj dolej. E, A albo B. No to jeszcze obetniemy. No, trzy koła ratunkowe e, zużyłem do tego. E, I ten mówi, że z Czech. Dobra, daję te Czechy, dobra. Jednak Czechy. Ale trzy koła ratunkowe zużyłem na pytanie, na które yy, wydaje mi się, że znałem odpowiedź. Pytanie dziewiąte, przedostatnie pytanie. Za sześćset tysięcy cebulionów. Do czego używa się barometru? Barometru. Barometr. Do mierzenia opadów wody, do mierzenia długości, do mierzenia temperatury, ciśnienia. Mi się wydaje, że do mierzenia ciśnienia atmosferycznego. No i mam rację.
No i pytanie numer dziesięć za milion cebulionów. No i zobaczymy. Zobaczymy, co to jest Marmaris. Marmaris. Jezioro, miasto, rzeka albo wyspa. Marmaris, Marmaris. Nie mam pojęcia. Szczerze powiem, nie mam pojęcia. Yy, Nie wydaje mi się, żeby było to miasto albo rzeka. Tylko będę obstawiał jezioro albo wyspa. No i tutaj muszę zdecydować. Jezioro albo wyspa. Daję, że to wyspa, ale pewnie się mylę. Tak, jest to miasto. Nawet nie wiedziałem. Serio. Czyli przegrałem, nie? Przegrałem. Dobra. Yy, rob, robimy jeszcze raz, ale teraz będę robił to po prostu szybciej. Yy, nie było tak źle, no, wpadłem na ostatnie pytaniu. Ale trudno. Ale o to chodziło, że mam ten milion przegrać. Bo co ja bym z bańką zrobił? Jak ma na imię piosenkarz Bednarek? Piosenkarz Bednarek. Kamil Bednarek. Le, dawaj, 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 bo to jest Kamil, ja wiem. Lecimy dalej. Którego sformułowania nie użyjesz przy rodzicach lub w eleganckim towarzystwie? Kurtka na wacie? O cię chuj nie użyję, no. Co robi informatyk po przebudzeniu się na kacu? Testuje pamięć. Okej. Stolica polskiej piosenki to wydaje mi się, że Opole. Albo Sopot. Uuu. A. <laughs> Co się stało z pieniędzmi z komunii? No tego to nikt nie wie, ale no rodzice wydali, ale no mi się wydaje, że tego nikt nie wie. <laughs> Maćkiem, Maćkiem pieszczotliwie określimy. Brzuch. Maciuś. Niektórzy mają nawet za duży bebuch. <laughs> Który uczestnik show Europa da się lubić wjechał w ludzi na widowni skuterem? Yy... Coronado Moreno, Kevin... Coronado Moreno. Yy... Kurwa, nic wam się nie stało? Coś takiego to było, nie pamiętam dokładnie. W jakim, z jakim numerem na koszulce gra Robert Lewandowski? Gra z numerem dziewięć. Yy... Gdzie został odnaleziony Doug Billings, bohater pierwszej części filmu Kac Vegas, który to miał wziąć ślub? Gdzie został odnaleziony? Poczekajcie. Yy...
Na dachu hotelu. Tak. Musiałem sobie przewinąć <laughs> w pamięci, jaka firma wydała grę Fortnite. Nie gram. Mam, to jest pytanie o bańkę. Zrobimy tak. Wszystkie koła zużyjemy. Ten mówi A. No i jeszcze publiczność nam została. Publiczność mówi A albo C. Janusz Games. Ja myślę, że to jest Epic Games, ale ja nie chcę wygrać. Obstawiałbym Epic Games. Daję Janusz Games, bo to bardziej pasuje. I ten... Lecę zrobić pompki.
A bundle of twigs by the fireplace. Why chatter about delusion and enlightenment?
No i co, mordeczki? Ja swój challenge wykonałem. I co? Mam nominować trzy osoby.
Sit comfortably with both legs stretched out.
Z tego co zrozumiałem, Rapanujo, dziękuję za nominację.
This is the voice of reason.
Ja bardzo lubię różne challenge, nie głupie. No i co? Ja chciałem nominować mistera O'Hare z kanału Spinki Holland. Pozderki. Lecisz, szesnaście. <laughs> Drugą osobą niech będzie... Szczerze, kurczę, tak, dajcie mi chwilę namysłu. Hmm. Może po, zrobimy tak.
In the spring wind, peach blossoms begin to come apart.
Druga osoba, która będzie nominowana, yy, nominujcie wy kogoś w komentarzach yy, i, i osoba, która będzie miała najwięcej,
I watch the doubts grow on branches and leaves. I'm too lazy to be ambitious.
wymieńcie tam kilka osób, która będzie miała najwięcej, po prostu ona będzie nominowana.
I let the world take care of itself.
A trzecią osobą, którą ja nominuję, będzie to Kriss Maślak z kanału Kriss Maślak.
Ten days worth of rice in my bag.
Iras dwa tysiące dwadzieścia.
Depot on the beat.
Te wszystkie obostrzenia rozjebały ludziom łeb.